Siemano, w poprzednim odcinku było naprawdę grubo, także polecam sprawdzić, jeśli nie widzieliście. No i oczywiście chciałbym wam przypomnieć o konkursie dla aktywnych widzów. Macie tutaj 8 skinów za ponad 50 zł. Także no macie wszystko wyjaśnione w opisie, no i powodzenia. No i tutaj macie jeszcze dodatkowo giveaway dla wpłacających, kupujących skiny na Pirate Swapie, no i wymieniających oczywiście, no i 3 skiny za 400 zł na CSGO Skinsie, przepraszam, dla wpłacających. Także lecimy teraz ze zwycięzcą tutaj.
Jeśli interesuje Cię szybka i bezpieczna wymiana lub kupno skinów, zapraszam Cię na Pirate Swap, z kodem MIECZYK dostajecie 35% bonusu do wpłaty.
Z poprzedniego odcinka, no i będzie tutaj, ładujemy komentarze. Bardzo ładnie nam poszło, 77, to znaczy wam, także bardzo <laughs> dziękuję. No i Kacper Gracz wygrywa tutaj skina. Super odcineczek, był to agent Romanow za 40 zł. Także jest tutaj wszystko, szósteczka, skin, no i dwa wykrzykniki. Także lecimy tutaj na CSGO Skins, no mamy naprawdę przepotężny budżet, także dzisiaj będziemy wszystko testowali. No i jest tutaj jeszcze koska, no i dwie emeczki do zgarnięcia dla wpłacających z kodem mieczyk, także no myślę, że jeśli ktoś wpłaca, no to można coś fajnego tutaj zgarnąć. No i lecimy z porcelanową skrzynią na Jester Mode. Także tak sobie skromnie zaczniemy. Będzie to nasza wróżba na dzisiejszy odcinek, no i wypada nam tutaj Icarus Fell, także będzie to 2300 zł. Trudno, przeżyjemy to. Dzisiaj będziemy chyba testować po prostu te najdroższe skrzynie, myślę, na Jester Mode, no bo to będzie najciekawsze. Zaczniemy tutaj sobie od Underdoga, no i polecimy tak na ponad 5 dyszek, także Elegant Case, Agent Case, no tutaj niedużo się cena zwiększa, ale dodamy tą skrzynkę, dawno nie było tych agentów, także można tutaj przetestować. Później jeszcze polecimy sobie oczywiście z procentówkami, to również myślę, że może się wydawać ciekawe. No i brawo case'y, może te skrzyneczki z CS, aczkolwiek no niezbyt one tutaj mi dobrze się dają, niezbyt dodają, także je bym wolał chyba tutaj sobie odpuścić. Dobra, mamy już tutaj myślę, że odpowiednią bitwę na pierwszą, na start, także będzie to bitwa Underdog na 3 osoby, no prawie 16 tutaj koła jest, także grubo. No można tutaj zarobić, raczej nikt do nas nie dołączy, także dodamy tutaj oczywiście bota i samu, no i kogo losowo, w sumie polecimy tutaj sobie losowo, zobaczymy, kogo nam tutaj CSGO Skins przyniesie i jest to Bot Rosso. Dobra, wszystkie tutaj skrzyneczki oczywiście są na Jester Mode, no i ja pierdzielę, no nie wierzę, ale oby tak do końca po prostu siadało, no i mam nadzieję, że w końcu dolecimy tak jak kiedyś była droga do milionu, to może wznowimy tą serię oczywiście, no bo teraz jesteśmy na bardzo dobrej drodze, aczkolwiek no tutaj rękawiczki jakieś nam wlatują, coraz to lepsze skiny dostajemy od ziomeczków, ale myślę, że ostatecznie i tak będzie jednak tutaj wygrana w tej bitewce, jeszcze dorzucony Welcome to the Jungle w stanie well worn, także no przepotężne skiny.
Nie, no jedna tutaj AWP, zobaczcie, no to jest właśnie Jester Mode, to jest właśnie Jester Mode. Także no bot Rosso chyba tutaj zgarnie te wszystkie piękne skiny. Zobaczcie, jaka kasa była tutaj w puli, 26 koła, no i kurczę, no niby nieduża różnica, ale ta AWP Fade przesądziła tutaj o naszej przegranie, także przegranej. Dobra, lecimy z kolejną bitwą. No myślę, że są tu jeszcze jakieś skrzynki niewytestowane na Jester Mode, tylko które? No Gemstone Case na pewno jest, tylko ta cena no jest tutaj przerażająca, także porcelanowa skrzynka no również jest tutaj warta 10 koła, kurczę. Dobra, no polecimy, tak jak mieliśmy lecieć, no to testujemy, tylko tym razem damy sobie to na dwie osoby, żeby wszystkiego nie stracić, tutaj sobie to pomijamy, no i Amethyst Case'ik myślę, że będzie tutaj ostatnią skrzynią. Nie ma co przesadzać, zrobimy to sobie na dwie osoby. Tym razem damy sobie tutaj bota i samo, no i myślę, że w miarę spoko powinno to pójść. Raczej nie powinno być tu za dużej przegranej. Dobra, trzymamy kciuki na pewno, no bo to jest teraz najważniejsze, no i jest pierwsza tutaj piękna emeczka, pierwszy piękny skin za 6000 zł, no i to był dobry wybór. Myślę, że raczej tutaj nie będzie jakiejś niespodzianki, aczkolwiek no tutaj Holik przeleciał, tutaj Gold Arabeska <laughs> jeszcze nam wylatuje, no my tutaj mamy łącznie 900 zł. Ja w poprzednim odcinku już nie wiem, jak reagować na takie skiny naprawdę, no bo grubo się tutaj podziało, no i wygrywamy, tak jak widzicie, zarabiamy, także wracamy praktycznie do poprzedniego stanu. Może zobaczymy, czy są tutaj jakieś w sumie bitwy zrobione przez ludzi. Nie ma tych bitew przez ludzi zrobionych, także przetestujemy do końca ten Jester Mode, tylko no tym razem w sumie na trzy osoby możemy polecieć. Może jak ma oddać, to siądzie. Tutaj był ten Amethyst Case'ik, także Supreme Knife Case, porcelanowa skrzynia, no i Gemstone Case na trzy osoby. Także no przepotężne bitwy w dzisiejszym odcinku. Nagram jeszcze dzisiaj w sumie jeden odcinek, także wyczekujcie, no raczej dzisiaj go nie zobaczycie na kanale, ale myślę, że jutro już powinien on się zjawić, także będą dwa odcinki dziennie. No przynajmniej tak się postaram, tak mi tutaj pisaliście, prosiliście. No i spróbujemy tak zrobić, tylko kurczę, no przydałaby się tutaj jakaś ciekawa koska, chociaż jedna. No i chyba wygramy tą bitwę, dokładnie tak, ale spora strata, także a i tak nie ma co narzekać, nie ma co narzekać, naprawdę sporo tutaj mamy jeszcze budżetu, także przetestujemy sobie te CS-owe skrzynki. No i może raczej to sobie odpuścimy tutaj te, również bym sobie przetestował All-Star Case'a Howling, no i Gold Case'ika, no i na dodatek te skrzyneczki tutaj z CSK. Także tak na szybko dzisiaj taki test Jester Modów, All-Star Case'ik, no tutaj 3 razy 3 sztuki naraz po prostu polecimy, nie będziemy teraz lecieć na bitwę, żeby jakoś szybciej to ogarnąć. No i tutaj prawie było Fnatic Katowice z 2014 roku, no ale niestety strata. Dobra, lecimy tutaj na drugie skrzyneczki. 1000 zł za 3 skrzynie, także lecimy Howling Down Case. No i tutaj, no i jedyna nas sticker, który nas interesuje, to był ten Howling Down. Właśnie w jakiej on cenie teraz jest? 5700 zł, także prawie 5800. No nie wypaliło. Tutaj naklejeczka, która nas interesuje, jest za 2100 zł, także no na pewno by zwróciło i to czterokrotnie, jeśli by chociaż nawet taka jedna właśnie crown foliowana by wyleciała, ale no tak tutaj się nie dzieje, wylatuje tutaj zamiast tego smuja Gold Londyn 2018, który jest warty no również taką samą sumę tutaj co ta jedna naklejeczka, także elegancko. Lecimy sobie na te CS-owe skrzynki, no i tutaj myślę, że już po jednej sztuce po prostu będziemy testować te weapon case'y, no i wszystkie ogólnie skrzynki będą tutaj testowane po jednej sztuce, no bo nie ma co przesadzać, no bo zaraz jednak możemy tutaj sporo <laughs> przegrać, aczkolwiek możemy również sporo zarobić. Tutaj ten Rapid Fire, aha, to jest otwieranie automatyczne skrzynek, no tego tutaj nie będziemy robić w dzisiejszym odcinku, raczej będziemy sami tutaj klikać. Jeszcze nas ręka tak nie boli, także dobra. Lecimy z kolejną skrzynią Riptide Case, no 307 zł, ale trzeba będzie wrócić do tych poprzednich, kurczę, odcinków, no bo większe emocje tutaj jednak były na takich mniejszych sumach, na przykład od 70 zł do kosy. Wy możecie również napisać, co o tym sądzicie w komentarzach. Na pewno przydadzą mi się takie opinie na następne odcinki, żeby wiedzieć, co nagrywać po prostu dla was, no i co bardziej tutaj lubicie. Dobra, Dream and Nightmare Scares Case. Dzisiaj również myślę, że sobie otworzę taką skrzyneczkę na shortsie, także oczekujcie komendy na koskę. Myślę, że powinna pojawić się dzisiaj wieczorkiem, tak z 19-20 godzina, także będzie można wziąć udział w giveawayu na Discordzie. No i kurczę, no tutaj prawie był ten Inheritance. Wczoraj właśnie mój widz wymienił na takiego kałaszka z moim kodem na Pirate Swapie i dostał za darmo cesarzowo za 170 zł, także czasem może również taki prezencik tam wypaść z tego właśnie Pirate Swapa, nawet koska może jakaś wylecieć, ale wiadomo, no jest to losowe, zależy, jaką tam kwotę wymieniacie. No i tutaj, kurczę, lecimy do coraz gorszych skrzyń, no i jest coraz to gorszy drop, jak tutaj widać, aczkolwiek no tutaj widzieliście cztery kosy pod rząd, No ale wypada nam ostatecznie ten umpik za 46 zł, <laughs> także no naprawdę sporo lipa. Dobra, tutaj możemy już polecieć trzy skrzynki naraz, te Recoil Case'y, może akurat właśnie jakaś koska, ten Rare Special Item by wleciał z takiej skrzyneczki, no ale raczej tutaj tak się dzisiaj nie wydarzy. No i ostatnia skrzynia, czyli Fracture Case, no kurczę, nawet koski tutaj nie było blisko w zasięgu. No było tam te cztery koski pod rząd, ale nie wypaliło, także trudno. Polecimy sobie jeszcze na procentówki tutaj, także na trzy osoby bitwę zrobimy na sam koniec. Underdog, czekajcie, procentówki tutaj wpisujemy, no i będą to Gamma Dopplery 4 sztuki, no i Wild Lotusy 4 sztuki również, także myślę, że odpowiednia bitwa tutaj na sam koniec na trzy osoby. Raczej nie będziemy robić tutaj shared mode'a, tryb klasyczny, jesteśmy tutaj w miarę przekonani, że siądzie nam ta bitewka, oczywiście tylko nie z botem i samu tego tutaj będziemy unikać. No i poleciały te koski właśnie, która mi poleciała wczoraj, no tylko że 7 razy droższa, 7 razy droższa. No jeśli ktoś nie widział tego odcinka, to naprawdę polecam, no bo były spore emocje, ale tutaj jeszcze może nam wlecieć taki Wild Lotusik. No i mamy pierwszego skina, pierwszego tutaj Digielka, no i kurczę, jednak drugi Digiel się pojawia u Bota Rosso. Także no raczej tutaj będzie do samego końca wyrównanie. Kurczę, te procentówki no jakoś ostatnio mi nie siedzą. Jakoś chyba lepiej brać się na shared mode na 4 osoby niż na tryb klasyczny czy na trybie underdog, ale nie wiem, możecie również napisać, jak wy robicie właśnie bitwy z procentówkami. No i bot Michael ostatecznie jeszcze zgarnia takiego kałaszka pięknego za 15 koła, także mam nadzieję oczywiście, że odcinek wam się podobał, jeśli tak, to zostawcie łapeczkę w górę, no i pamiętajcie o giveawayach. Siemano!